Dzień dobry! Witam serdecznie na zajęciach z panem Sławkiem. Dzisiaj mamy piosenkę o pszczółce. O małej pszczółce, a to już za chwilę. Ale teraz wstańcie i zaczynamy biegać po całym pokoju. Ale machajcie przy tym skrzydełkami, bo to dzisiaj piosenka o pszczółce. Uwaga teraz. Machamy nad głową. Teraz nisko. Teraz się obracamy. A teraz siadamy. Siadamy, dlatego że będziemy śpiewać piosenkę o pszczółce. Posłuchajcie. Pszczółka śpi w ogrodzie, raz, dwa, trzy. Ubrudzona w miodzie, raz, dwa, trzy. My dokoła niej chodzimy i się wcale nie boimy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. To pierwsza zwrotka. A teraz was nauczę całej piosenki. Znaczy tej pierwszej zwrotki was nauczę. Posłuchajcie, tak. Pszczółka śpi w ogrodzie. Raz, dwa, śpimy! Dobra, jeszcze raz. Pszczółka śpi w ogrodzie. Raz, dwa, trzy. Śpimy! Dobra, dobra, to teraz dalej. Pszczółka śpi w ogrodzie. Raz, dwa, trzy. Śpimy! No to dalej. Ubrudzona w miodzie. Raz, dwa, trzy. Brudzimy się, brudzimy się miodem. A jak będziemy brudni, to śpiewamy dalej. Jeszcze raz. Pszczółka śpi w ogrodzie. Raz, dwa, trzy. Śpimy! Dalej. Ubrudzona w miodzie. Raz, dwa, trzy. Brudzimy się. My dookoła niej chodzimy. Czyli teraz zdejmujemy, zdejmujemy kapcie, idziemy na palcach, bierzemy sobie... O, dzisiaj ciebie wezmę, dobra, smoku? Dobra, bierzemy takiego smoka, kładziemy i teraz wy sobie weźcie inną zabawkę, na przykład misia. I idziemy na palcach naokoło tego smoka. Misia. Albo co tam macie, no. Tylko chodzi o to, że będziemy naokoło chodzić. My dokoła niej chodzimy i się wcale nie boimy. Raz, dwa, trzy. Raz, Dwa, trzy. To co, całość? Znaczy yy, pierwszą zwrotkę, nie całość. I pszczółka śpi w ogrodzie. Raz, dwa. Ubrudzona w miodzie. Raz, dwa, trzy. My dookoła niej chodzimy i się wcale nie boimy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Teraz chodzimy na palcach. Dobra, to mamy. Ale nie możemy za długo siedzieć na tej kanapie, musimy pobiegać. Uwaga teraz, słuchajcie, skoro wy już jesteście cali w tym miodzie, będziecie teraz biegać. A jak ja powiem, że się przyklejamy do czegoś, to wy się przyklejacie. Do... A to powiem coś za chwilę. Biegamy! I machamy! Skrzydełkami! Ręka do ściany! Przyklejamy się! Przyklejamy się i się nie ruszamy. O, ale będą szybsze polecenia, to uważajcie. Biegamy dalej! Pupa do podłogi! Przyklejamy się. Dobra, wstajemy, biegamy. Obracamy się w miejscu. Podskakujemy z nogi na nogę. Podskakujemy, żeby dotknąć sufitu. Przyklejamy się z powrotem do kanapy albo gdzie tam siedzicie przed telewizorem. Wracamy do piosenki. Muszę was nauczyć yy, drugiej zwrotki, ale zanim to zrobię, powtórzymy pierwszą. Pszczółka śpi w ogrodzie. Raz, dwa, trzy. Ubrudzona w miodzie. Raz, dwa, trzy. My dookoła niej chodzimy i się wcale nie boimy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Idziemy, idziemy.
Uwaga, druga zwrotka. Pszczółka się zbudziła. O! Pszczółka się zbudziła. Raz, dwa, trzy. Dobra, to lecimy dalej. Nóżką poruszyła. Raz, dwa, trzy. I machamy tą jedną lub drugą nogę, bo właściwie nie jest powiedziane którą, więc nóżką poruszało, to możemy dwoma właściwie tak naprawdę. No i uwaga dalej. Kogo dotknie mała pszczoła, musi tańczyć z nią dokoła. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Dobra, jedziemy jeszcze raz. Posłuchajcie. Pszczółka się zbudziła. Raz, dwa, trzy. Dalej. Nóżką poruszyła. Raz, dwa, trzy. Kogo dotknie mała pszczoła, musi tańczyć dookoła. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa. No teraz nic innego nam nie, nie zostaje, jak bierzemy tego ze środka misia czy mojego smoka i z nim po prostu tańczymy. Nie? Dobra, tańczymy teraz dookoła. Wstajemy. Biegamy dalej, bo już za długo siedzicie. W związku z tym musimy troszkę pobiegać. No i oczywiście machamy skrzydełkami. Zróbcie tak dwie rundy dookoła pokoju. Stop. Teraz przyklejamy jedną rękę do podłogi, nie? Bo ona jest w tym miodzie. A drugą cały czas latamy w powietrzu, nie? Machamy i latamy. Ręka do podłogi, a drugą machamy i latamy. Uwaga teraz! Brzuchy do podłogi i machamy dalej skrzydełkami. Przyklejamy sobie brzuszki do podłogi. Zmiana! Przyklejamy się do kogoś i dalej machamy. Może to być rodzic, może to być tam ciocia, babcia. A wybierzcie sobie kogo chcecie.
Uwaga, uwaga! Przyklejamy się do krzesła. Siadamy na krześle, ale szybko, szybko. I oczywiście co? Machamy skrzydełkami! Podnieście nogi do góry! O! Wracamy, siadamy. I oczywiście śpiewamy. Pszczółka śpi w ogrodzie, raz, dwa, trzy. Ubrudzona w miodzie, raz, dwa, trzy. Dalej. My dokoła niej chodzimy i się wcale nie boimy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Idziemy. Dalej. Pszczółka się zbudziła. Raz, dwa, trzy. Nóżką poruszyła. Raz, dwa, trzy. Kogo dotknie mała pszczoła, musi tańczyć z nią dokoła. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Tańczymy. Moi drodzy, a teraz całość, ale bez przerywania. Pszczółka śpi w ogrodzie, raz, dwa, trzy. Ubrudzona w miodzie, raz, dwa, trzy. My dokoła niej chodzimy i się wcale nie boimy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Pszczółka się zbudziła, raz, dwa, trzy. Nóżką poruszyła, raz, dwa, trzy. Kogo dotknie mała pszczoła, musi tańczyć dookoła. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Kochani, ja wam na dzisiaj dziękuję za te spotkanie z piosenką. Na zakończenie oczywiście musimy pobiegać. Ale ja już się z wami żegnam. Pa, pa!